Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, laudetur Jezus Chrystus. Adwent ma wiele treści, ale jedna z nich dotyczy czekania. Niech to nie zabrzmi banalnie, aczkolwiek czekanie ma też sporo treści. Może być czekanie negatywne, może być neutralne, ambiwalentne i czekanie pozytywne, błogosławione. Kiedy może być negatywne? Wtedy, kiedy czekam, aż moje wypłynie na wierzch, aż udowodnię, aż się zemszczę, aż wyjdzie ze mnie moje ego. Czasami ludzie czekają na okazję do grzechu. Czasami ludzie czekają, aż się potknie ten, którego nie obdarzam życzliwością. Adwent jest po to, żeby zatrzymać się i zadać nawet nie sobie pytanie, bo człowiek jest w stanie samo oszukiwać. Zadać pytanie Panu Bogu, ale prawdziwemu Bogu, a nie obrazowi Boga, który w swojej głowie mam. Panie Boże, a może ze mną tak czasami jest, że ja czekam źle, że ja czekam na spełnienie jedynie moich marzeń, moich wewnętrznych dąsów. Pokaż mi, kiedy moje czekanie jest negatywne, destrukcyjne. Jest czekanie neutralne, ambiwalentne. Ludzie czekają, aż przyjdzie dziecko na świat, czeka się na autobus, na tramwaj. Aczkolwiek jesteśmy również dziećmi tej cywilizacji, cywilizacji wirtualnej. I przecież wiemy o tym dobrze, że ten świat, ta przestrzeń cyfrowa powoduje zagospodarowanie naszego czasu. My coraz mniej jesteśmy podmiotem, a coraz bardziej przedmiotem. I mimo iż się skarżymy, że nie mamy czasu albo mamy go coraz mniej, to prawda jest taka, że wiele razy ów własny czas marnotrawimy. Wspomniałem, że neutralnym jest czekanie na autobus, na tramwaj. Co zazwyczaj robię? Może wpadam w komórkę, przeglądam Instagrama, różne rolki. Ten świat działa coraz częściej też tak, że nie tyle chcę wpłynąć na to, co ja kliknę, tylko chcę mieć wpływ na całą moją dobę. Im więcej minut przesiedzę w świecie wirtualnym, tym jest to korzystniejsze dla tych, którzy, jeszcze raz użyję tego słowa, gospodarują mój czas. A zatem, czy moje czekanie neutralne, ambiwalentne ostatecznie mi szkodzi? Czy ja potrafię się zatrzymać i mieć wpływ na to, jak wygląda mój dzień? Czy ja chcę być kreatywny? Ostatecznie, czy chcę wpuścić Pana Boga do mojego życia? I teraz przechodzę do tego trzeciego czekania. Czekanie pozytywne. Czekam, aż, aż zmądrzeję, aż stanę się bardziej dojrzały, aż wypłynie ze mnie całkowicie głupota, która we mnie siedzi, ale Przecież nie osiągnę skutków tego czekania w taki sposób, że poproszę was, żebyście mi postawili dwa tysiące lajków pod tym filmem, udostępnili go wszędzie, gdzie się da. I co, stanę się mądrzejszy? To tak nie działa. Nawet gdybym poprosił parafian, którzy ze mną modlą się na mszy świętej, żeby zaklaskali pięć razy i dzięki temu przybliżę się do Pana Boga, przecież to, jeszcze raz powiem, tak nie działa. Do pewnych rzeczy, szczególnie tych najpiękniejszych, najgłębszych, najbardziej treściwych, potrzeba sporo, sporo czasu. Trzeba samozawzięcia, wzięcia krzyża, wytrwałości, cierpliwości. Czy chcę Panu Bogu ten adwent w taki sposób oddać? Czy ja chcę czekać, chcę się uczyć czekania? Czy chcę, chcę zrozumieć, że najpiękniejsze, najszlachetniejsze sprawy nie da się osiągnąć przez pstryknięcie palcami. Gdy posadzę roślinkę, to mogę przyspieszyć przez to, że jestem dzieckiem fast. Wszystko od razu, teraz mi się należy. Mogę przyspieszyć jej wzrost w ten sposób, że ją wyrwę, żeby mi się już pokazała cała z ziemi. Ale w ten sposób ją zniszczę. Pewne rzeczy osiąga się jedynie przez pracę nad sobą, przez wytrwałe wstawanie z własnych upadków. Rozpoczął się adwent. Mam plan, że będę jechał w tramwaju, w autobusie, będę na coś czekał. A może zamknę tę aplikację, żeby te algorytmy nie rządziły mną, tylko żebym ja w końcu miał większy wpływ na moje życie, a, a, albo bardziej Bóg. Poczytam Biblię, włączę dobry kanał na YouTubie, choćby siedząc w samochodzie, jadąc do pracy. Może pójdę na roraty, a jak mi godzina nie pasuje, bo w końcu o szóstej zero dwa nie dam rady. Ale przecież jest jeszcze msza wieczorna. Może to zrobię. Otworzę Pismo Święte, żeby mieć wpływ także na moje życie wieczne. Czekanie pozytywne to przede wszystkim czekanie na Pana Boga. Ale znów, czy czekam na Boga prawdziwego, czy na obraz Boży, który w sobie mam? Bo przecież Bóg nie działa tak, że jak w końcu przyjdzie, a ja go wpuszczę do mojego życia, że mi się życie od razu polepszy, spełni moje każde życzenia. Nie, Pan Bóg nie wysłuchuje koncertu życzeń. Nie jest jak automat, do którego wrzucam monetę i wychodzi z tego automatu to, czego ja sobie zażyczę. W końcu czekam na Pana Boga, czyli robię dobry uczynek. Bóg powinien mi przynieść zdrowie, pomyślność. A może będzie inaczej? Może pojawią się ludzie przez to, że Bóg do mnie przyjdzie, którzy nie będą mnie obdarzali sympatią, nie ze względu na mój charakter, osobowość, a moje, ale moje zbliżenie się do Pana Boga. Może choroba, która się pojawi, może nie tyle będzie darem, ale, ale spowoduje, że ja osiągnę jakiś poziom, którego bym nie osiągnął bez tego trudu, bez tego krzyża. W końcu na co i na kogo czekam?
Czy moje czekanie jest mądre? Czy moje czekanie jest Chrystusowe? W jednym z odcinków kilka dni temu zacytowałem jedną z wielu osób, z którymi rozmawiałem o ich życiu duchowym, o tym, co się dzieje w ich życiu. I byłem mocno zbudowany, przypomnę, jak jedna z osób mówi, po, po wielomiesięcznej modlitwie udało się pogodzić zwaśnionych ludzi. To było niemożliwe do osiągnięcia, bo żeśmy się tak pożarli, pokłócili, że tylko cierpliwa modlitwa, adwent, czekanie poskutkowało i spowodowało cud bez zniewalania kogokolwiek, tylko w wolności spotkały się osoby, które do tej pory niemożliwe, żeby się spotkały. Adwent Boży, czekanie, ale mądre czekanie. Pozwolenie na to, że w mojej głowie, moje refleksje będą coraz częściej Bożymi refleksjami. Co nie oznacza, że nie mam przerzucić czasami rolek z kotkami albo obejrzeć mój ulubiony serial. Nie, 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 nie. Ale wszystko musi mieć swój czas i swoje odpowiednie miejsce. Moim królem musi być On, który zresztą w dzisiejszej niedzielnej Ewangelii powiedział, że jego przyjście jest jak pojawienie się złodzieja, a złodziej ma to do siebie, iż może spowodować, że ja wszystko stracę. Dlatego Bóg mówi, pewnego dnia umrzesz. Nie musisz nawet na śmierć czekać, ale jak umrzesz, to stracisz wszystko, na co pracowałeś w tym ziemskim życiu. Warto zatem tak żyć, że się wszystko w śmierci straci. Bo przecież na tamten świat weźmiesz tylko to, co w twoim sercu pojawiło się z powodu miłości, dobroci, szukania prawdy. Wszystko inne, co jest marnością, pozostanie w tej tamie pomiędzy ziemią a niebem, oby niebem. Więc nie muszę myśleć o czekaniu, ale czekam na moją ojczyznę, która jest w niebie. Niech na cały Adwent błogosławi was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. I jeszcze jedno. Czasami tak czekamy źle, że mamy oczekiwania. Oczekiwania wobec Boga, Kościoła, własnej parafii. Przychodzę, jestem klientem, który czeka. Oczekuje od męża, żony, że ci mu sprawią jakąś radość, która jest w mojej głowie i w moich brzydkich oczekiwaniach. Nie, nie. Nie mogę dać się zniszczyć ani moimi podłymi oczekiwaniami wobec innych, ani oczekiwaniami innych wobec mnie. Nadsłuchuję tylko to, co chce dla mnie Bóg i ci, którzy Jego kochają i ostatecznie kochają mnie. Amen.